Na mnie świeci białe.
Zbudujemy razem kaplicę Tuska?
Jeszcze raz, co?
Wielkim fanem jestem, zbudujemy razem kaplicę Tuska.
Co? O kurwa! <laughs> Kradł mi podcelownik! Moje po, podcelownik mi... A! Kurwa!
Overall decontamination in T minus ten minutes.
A jesteś zajebisty, ja...
Uwaga, gangbang, znaczy flashbang. Poczekajcie!
Porobię cię jak, tak samo jak byłeś siedem jeden siedem trzy, kurwa. Chodź ty, kurwa. Jeżeli mi nie przejdziesz przez ścianę oczywiście, bo to też jest kurwa wliczone w tę... W, te, w, w tą konstrukcję kurwa rozpierdolenia. A i mnie zostawił, kurwa. Kurwa, nie zbejtował się, chciałem ciebie tam zamknąć, no ty kur... Miałeś kucnąć tam, a nie...
Mobile Task Force Unit Epsilon
No przechodzisz kurwa przez ścianę, czy mi się wydaje tylko? Co ty robisz? Co ty robisz swoim życiem, kurwa?
Facility. All remaining personnel are advised to proceed with standard evacuation until an M P F squad reaches your destination.
No kurwa! Przechodzisz przez ściany! Manik!
Awaiting the containment of three S C P subjects.
What the fuck? No mi chyba pojebał już kurwa przeszedł przez to. Przeszedł. Przez to prze... Dlaczego nie mogłem przeskoczyć, kurwo?
One three generators activated.
Nic nie słyszę, kurwa. Nic kurwa autentycznie nie słyszę. Nic autentycznie.
Generators have been successfully engaged.
No dobra, poczekaj. O nie, umieram! Dzięki! Czekaj, mam plan, mam plan. No i tak się wyjebie. Po pierwsze zrobimy tak. O, o, o.
Ktoś zajmij moje miejsce, bo wyjebane w sercu i w czyste intencje. Oznaczony raper to wypłacę swoją
Mam za duży słych na sobie, czasem nie to.
Nie uciec nad ranem, tanie narkotyki, bardzo ostry nóż. Wyzwaniem o pełni, no i pierdolę to samo. No bo gdy zapada dzień, kiedy wstaje noc, decyduję między kotłem a ukrzyżowaniem. Moja głowa znowu między młotem a kowadłem. Zrobię
Już zrobiłem.
Lepiej wyjść na dach i nie mówić prawdy. Zawsze taki byłem, odkąd dotarłem.
Ale dupcia.
Brakuje miejsca, odklejka. Gdy widzisz mnie w tych miejscach, których już nie pamiętam, to taka drobna kwestia.
O, kurwa!
Po pierwsze chcę zaznaczyć, że nie jestem z siebie dumny.
Mama Psy, gdyby świat był tak prosty, razem możemy żyć, gdyby każdy był dorosły.
Zamkniesz oczy, bo boisz się zobaczyć, że może być lepszy. Sorry, widzimy się w trumnie. Nie jestem raperem, no bo Bóg nie może umrzeć.
Spierdalaj, gej.
U mnie nie jestem raperem, no bo Bóg nie może umrzeć. Przecież chciałbym wierzyć, chociaż w to.
To idzie.
Artysta, Bogiem jest artysta.
Aha.
Jeśli Bóg istnieje, no to Bogiem jest artysta.
Jesteś gejem. Jesteś gejem. Jesteś gejem.
To jest nasza liga, więc posłuchajcie mnie.
Jesteś gejem. Jesteś gejem.
Reklama z przyszłości, znowu okłamałem się, bo za szybko wszystko.
Dospermione drzwi są. Co tu się odjeba? Szybkiego. Bruh! Bruh! Stop the cap!
Dobra.
O, chyba za nami idzie.
Ta?
No, zresztą no jest za nami. Spierdalaj! Jenna? Jesteś dziewięć sześć sześć, to coś tu nie gra. Jest... Eee, ja może lepiej stąd pójdę. On tam idzie, czekaj, odsuń się. A czekaj, ci mogę odjebać!
S C P nine.
O kurwa.
Eee...
O!
Czekaj, co jest? Drzwi zamknęły się jakoś.
Eee, o kurwa. Czekaj, mam pomysł.
Ktoś się uwolnił. Dobra. Ej, Michał, witamy!
Nie mam pomysłu, nie mam pomysłu, spierdalaj!
Kurwa. Nie, nie wiem, ja tam też.
No spierdalnął.
Nie, no wiem, pierdoliłem.
Kurwa, tryhard jesteś, sipałem.
No.
Nie licz, nie bij się z nim tu, bo on tam cię zajebie. Nie! Uważaj! O kurwa! Przysiądę!
Chodnik. No. To gdzie jest?
Jesteś e, lasem, e, kolego.
Aha. No to się da odjebać. Ulala.